Gdybym nie poznała Alaina Michela i Amitié Pologne, to na pewno nie robiłabym dzisiaj tego, co robię. Pewnie bym była astronomem.
Apteka Darów powstała dzięki Amitié Pologne, przetrwała dzięki Amitié Pologne i dzięki Amitié Pologne trwa do tej pory, bo my ciągle mamy kontakty z Francuzami, przyjaciółmi naszych dawnych przyjaciół.
Amitié Pologne to w tłumaczeniu z języka francuskiego przyjaźń polska lub przyjaźń z Polską. Dla mnie to jest więcej niż tylko i wyłącznie ta nazwa. To jest historia moich wielu przyjaźni z Francuzami, które rozpoczęły się 30 lat temu i które trwają do dzisiaj.